Jak informuje nas tablica przede mną, stoimy właśnie na zatorze na zjeździe. Tak wygląda jazda polską autostradą A dwa. Oczywiście tak wygląda jazda. Żeby jazda jakoś wyglądała, to musi się odbywać. Natomiast gdzie ludzie idą?
Tam ludzie idą. Dzieci z, z ojcami.
Tak, jedziemy autostradą A dwa w takim tempie, że nawet ludzie... Dziecko z ojcem nas wyprzedziło. Yy, oczywiście nie w samochodzie, piechotą. Emocje, powiem wam szczerze, jak...
Na grzybobraniu.
Ja nie chodzę na grzyby. Więc nie wiem, jakie tam są emocje. Huh, chyba za rzadko do Łodzi jeżdżę, żebym mógł się jakoś, nie wiem, nastawić przed tą wyprawą na coś takiego. Powiem wam, że stoimy tu już ładne kilkanaście minut. Dopiero teraz włączyłem nagrywanie. To będzie jeden z moich najnudniejszych filmów, po prostu nic się w nim nie dzieje. No teraz ruszyliśmy, osiągamy zawrotną prędkość piętnaście kilometrów na godzinę. Ale przynajmniej nie dajemy pożywki policji, bo nie mogą nas zatrzymać za przekraczanie prędkości. Tablica zator na zjeździe, tak, bardzo, bardzo wyraźna. Szkoda, że nie pomaga w żaden sposób. O, proszę, ktoś sobie pojechał prawym pasem. Chyba tylko do telefonu awaryjnego. A nie, to po tego tam ojca z dzieckiem tam przyjechali.
Dziadek do nich dołączył.
Nie, rodzina w komplecie. Przed nami samochody na tablicach zaczynających się od literki E. O, tutaj, ha! No nie będę tego nagrywał. <laughs>
Mało fiku miku.
Fiku miku. Tak, tutaj obok nas, jak widać, ruch na autostradzie pełną gębą się odbywa, pełną parą. Nawet można, proszę bardzo, na autostradzie można się zatrzymać, otworzyć drzwi, wyjść z samochodu, przewietrzyć się, zrobić, no, zrobić siku, nie bójmy się tego słowa. Zapanowała niezręczna cisza. No, uwaga, ruszamy. Ruszamy, mamy pierwszy bieg. No, w takim przypadku dziewięć przełożeń przydaje się jak ulał. Naprawdę, no, nawet dwójki nie wrzuciliśmy, już stoimy. Co jest za oknem? Typowa szara polska jesień. Ach, jak się romantycznie zrobiło. Hmm.
<laughs> Jezu, nie całuj mnie, przestań.
Chciałabyś. Wiecie co, chyba kończę już was molestować tym filmikiem, bo
Sam już tego nie możesz znieść.
sądzę, że za pół godziny mogę to znieść. Sądzę, że za pół godziny będziemy jakieś pięćset metrów dalej i mógłbym nagrać równie, coś równie imponującego jak to, co widzicie teraz.